Stanisław Wołczawski, kapitan, powstaniec, żołnierz Armii Krajowej, powstaniec warszawski.
Jeżeli moglibyśmy zacząć od tego, gdzie pan dorastał, skąd pan pochodzi, jak pan wspomina swoją młodość?
Urodziłem się przypadkowo w Twierdzy Brzeskiej, ale chrzczony już i tak jak cała rodzina w Warszawie na placu Trzech Krzyży u Świętego Aleksandra, tam mieliśmy mieszkanie.
Mam na imię Piotr, nazwisko Rakowski. Urodziłem się na Wołyniu, na wschodzie. Mam 83 lata.
Moje nazwisko jest Kolenda Waldemar, pochodzę z Wileńszczyzny, a we Wrocławiu mieszkam już 75 lat. W roku 1943 wstąpiłem do AK, podając oczywiście o rok późniejszy. Ja jeszcze nie miałem skończonych prawie 7 lat.
Cieszę się bardzo, ja mam na imię Elżbieta. Jest mi bardzo miło i chętnie udzielę wywiadu. Więc ja się urodziłam we Wrocławiu, a wychowywałam się w małym mieście, w Złotoryi, przez 6 lat. Potem wróciłam do Wrocławia, bo trzeba było iść do szkoły.
Więc nazywam się Roman Janik. Urodziłem się 9 września 1930 roku w Słobódce Zabierskiej, powiat Wrasta, województwo wileńskie.
Joanna mam na imię, mam 71 lat.
Gdzie pani dorastała? Czy jest pani z Wrocławia, czy od początku, od urodzenia?
Wrocław moim miastem. Od urodzenia, tak.
Ma Pani może jakieś jeszcze wspomnienie, czy może dobrze Pani wspomina, może właśnie źle Pani wspomina Pani pierwszą pracę albo ewentualnie studia, jeśli Pani uczęszczała?
Pracę dobrze wspominam, bo to była praca 1 na 1, czyli ja byłam i mój szef. Praca była w laboratorium chemicznym. Szef miał zlecenia z przemysłu, więc robiliśmy takie badania, które były potrzebne. Właśnie chciałam taką pracę mieć, żeby była pożyteczna i żeby była pomocna dla ludzi, dla ludzkości.
Zrobiłem maturę tą drugą z tych przedmiotów, musiałem zdawać i dali mi dyplom na nauczyciela szkół podstawowych i na 3 lata nakaz pracy. Czyli wykorzystali nas. Ja wylądowałem na nakazie pracy do Lubina, tego z miedzią.
I tam rozpocząłem pracę, dlatego że do wojska mnie nie wzięto, a zaraz powiem ciekawą rzecz teraz tutaj. Więc stoimy przed Urzędem Bezpieczeństwa z kolegą, mając lat 21 i się pyta, przedtem siedzi taki buc tam i pyta się, a co wyście robili do 39 roku? A on mówi, no ja byłem w domu, chodziłem do szkoły, ojciec miał gospodarstwo. A wy? Ja mówię, mój ojciec był leśniczym, to ja chodziłem do szkoły i mieszkałem na leśniczówce i do widzenia. A później dalej, a on mówi przede mną, a jak wybuchła wojna, to od 10 lutego 40 roku do 46 roku byłem w raju. On napisał w raju, w raju. A gdzie to województwo? On mówi tak, w lasach pod Archangielskiem. A ten jak rugnie po rusku, won, a wy też won. Już się skończyło przyjmowanie nas do wojska.
Moja kariera uniwersytecka to jest od urodzenia. I ja, będąc w beciku, przy zamkniętym żłobku, już edukację uniwersytecką zdobywałam. Mając 5 lat umiałam pisać na maszynie, a nie umiałam pisać jeszcze normalnie, bo właśnie się nauczyłam w dziekanacie u mamy pisać na maszynie.
No, tutaj skończyłem liceum jeszcze według starego programu w 50 roku. No, przeżyłem bardzo maturę, po cały rok w drugiej licealnej miałem dwóje z łaciny i z francuskiego i chcieli mnie nie dopuścić. I jak w szkołach mówię o powstaniu, o walkach, to co pan przeżył? <laughs> Mówię, maturę, taki śmiech, że nie wiem.
Studiowałem na Wydziale Mechanicznym, ale były trudne warunki materialne. W ogóle w domu żadnej pomocy, bo ojciec inwalida wojenny. Ja zwolniłem się i zacząłem pracę w Centralnym Biurze Projektów Transportu Drogowego i Lotniczego, tutaj na Powstańców Śląskich. Pracowałem tam w centralnym tym biurze 2,5 roku. Później znajomy mi ściągnął do Centralne Biuro Górnicze na ulicę Rosenbergów i tam od sierpnia 55 roku aż do emerytury pracowałem w Poltegorze.
Chcielibyśmy pokazać młodym ludziom, jak to się dzieje, że Wrocław wygląda teraz w ten sposób, a nie w inny, tak, że Polska w sumie jest taka, a nie inna, że to, co mamy, nie jest takie, po prostu się wzięło z kosmosu, tak?
Tak jak powinno być.
Tylko że konkretnie ludzie się do tego przyczynili, właśnie między innymi pan.
Przyszedł okres lat 80., kiedy powstała Solidarność. Byłem jednym z pierwszych członków. Za swoją działalność zostałem internowany. Doszedłem do wniosku, że kłamstwo istnieje w życiu codziennym. Po prostu.
A jak pan wspomina Wrocław tamtych lat? To był Wrocław jeszcze po wojnie. I jak on wyglądał? Czy były jeszcze zniszczenia?
Znaczy no ruiny, ruiny, ruiny. Nas tylko to, znaczy no nie bolało, ale tak mówiono, że musimy milion cegły dziennie dać do odbudowy Warszawy.
I rozbierano, dachu nie było, rozbierano budynki tego to.
To przywieźli nas na dworzec Świebodzki w marcu w 1945 roku, w szóstym, to ile po wojnie? O pół roku dopiero, prawda? Bo ja widziałem Wrocław rozwalony w kawałki, byliśmy nawet tydzień tam, wybraliśmy sobie już mieszkanie. To mama mówi tak, dzieci, w nocy jakaś strzelanina, chodzą z czerwonymi szmatami, nie wiadomo, czy to policja, czy to bandziory, czy to złodzieje, którzy rabują, szukają aptek, fryzjerskich zakładów, jeszcze innych i wszystko biorą, co trzeba, bo tam było co rabować, bo Niemcy wyszli tylko z tobołkami, resztę zostawili. I teraz mówi, to co my będziemy tu robili? Jedźmy gdzieś, gdzie będzie jakaś chałupa i gdzie będzie jakaś działka, że może posadzimy sobie trochę warzyw, ziemniaków czy czegoś, bo przecież czegoś musimy żyć, nie?
W ogóle powstańców śląskich to były gruzy. Wszędzie było gruzowisko. Plac na przykład dominikański to był cały w gruzach i myśmy tam musieli w ramach studiów. Były takie soboty, że te cegły składaliśmy do wagonu. Oprócz tego te dwa budynki elektryczne, które są przy Placu Grunwaldzkim, to myśmy to budowali, bo też soboty były. I taśmociąg i myśmy te cegły ładowali na taśmociąg, znaczy nasz wydział. Oprócz tego sadziłem drzewka na Placu Grunwaldzkim.
Jestem ciekaw, co mógłby pan nam powiedzieć, czym według pana w ogóle jest miłość, na czym to polega, co jest najważniejsze w miłości?
Miłość to jest takie po prostu, można powiedzieć, coś, co porusza nie tylko serce, ale i głowę. Nie sposób się w kimś zakochać, a potem się odkochać. Ja przeżyłem z żoną 52 lata i 2 miesiące. <clears throat> Miłość, no jest to piękne uczucie, chociaż jest niezbadane. Ale po prostu w każdym małżeństwie są lata chude i lata, jak to się mówi, tłuste.
Dla mnie miłość to jest motor życia. Po prostu. Bez miłości no nic nie można zrobić, tak uważam. Ale miłość to nie jest uczucie. Miłość to jest, uważam, droga. To jest wybór. To jest codzienny wybór. Nie wiem, no bardzo trudne pytanie. Jeżeli na przykład kiedyś było tak, że w domu była miłość, rodzice się kochali, dzieci żywią się okruchami miłości swoich rodziców.
No miłość ojczyzny to w ogóle miłość.
Ogólnie miłość.
Ogólnie miłość. Czysta miłość, załóżmy, no miłość do ojczyzny, miłość do ludzi, do tego to jest no wspaniała, ale to musi być naprawdę wypływać tego. Mi się zdaje, że właśnie taka miłość było w powstaniu, gdzie każdy był na ty, każdy za każdego walczył, każdy tego to.
No lubić się po prostu, bo to jest takie bezinteresowne w sumie.
I uważa pani, że takie właśnie małe gesty potrafią właśnie wzmacniać społeczeństwo tak naprawdę?
Tak, tak, jak najbardziej, jak najbardziej, jak najbardziej, tak.
Uważa pani, że tego bardziej potrzebujemy w obecnych czasach także?
Słuchaj, miłość to w pierwszym okresie to jest szaleństwo takie. Wiesz, to coś pana na mózg i tylko widzi się zakochane same drobne cechy. Ale ja uważam, że ważniejsze jest zaufanie do drugiej osoby. Bo miłość przechodzi, już później nie jest taka gorąca, już jest, wszystko się tak ustatkuje, ale grunt, żebyś miał pełne zaufanie do tej drugiej osoby.
Możemy.
Zabawne wspomnienie to mogę wam powiedzieć. Miałem w latach 60. Trabanta i jechałem do rynku coś załatwić. I zatrzymałem się naprzeciw ratusza, znaczy na placu ratusza, tylko od strony Szewskiej. Wysiadłem, coś tam chciałem załatwić, wracałem, a był taki policjant Fernandel. Wysoki i taki rzeczywiście jak i do mnie mandat. Ja mu pytam się, za co? A tu nie ma 10 metrów. Ja mówię, jak nie ma na pewno? Ja mówię, że nie ma, płaci pan czy nie? Ja mówię, nie płacę. Wyjął metr, metrem odmierzył i brakowało 45 centymetrów. No i co, widzi pan? Nie mam. No i musiałem zapłacić mandat. <laughs> 45 centymetrów. On taki dowcipas był na tym, no, kawalarz. No ale nie popuścił mi, no. A tak w życiu to w ogóle 3 mandaty tylko zapłaciłem. I to za postój.
Mhm.
O tak wyglądał Niemiec, jak szedł na wojnę. A ten sam Niemiec jak wyglądał?
Jak wrócił?
<laughs> Jak wracał z wojny. A tak rejestrowaliśmy Hitlera. Wszędzie. I Hitler był nie Hitlerem, a był Hitlem.
Hitler.
<clears throat> No z moim nazwiskiem wiązało się to tak, że nazwisko noszę Rakowski, prawda? A byłym premierem w Polsce był też Franciszek Mieczysław Rakowski, prawda? No więc ja <clears throat> kiedyś jak rozmawiałem jeszcze z ojcem, który żył, prawda? On twierdził, że zna tych polityków, ponieważ będąc w drugiej armii Wojska Polskiego, znał osobiście Jaruzelskiego, ponieważ razem służyli w jednej jednostce, prawda? Potem ich drogi się rozeszły. I kiedy nieraz żeśmy rozmawiali, prawda, już nawet później, prawda, kiedy jak ojciec gdzieś wyjeżdżał, że gdzie jedzie, nie? A no jadę do rodziny, jadę tam do Mietka, do Franka. No więc Ja mówię, do jakiego Mietka? Mówię, czy tam do jakiego Franka? No mówi, do Rakowskiego, mówi, nie? No i skojarzyło mi się to, że to jest jakiś kuzyn ojca, prawda?
Mhm.
Kuzyn ojca. No więc kiedy zostałem aresztowany przez SB, prawda? Internowany do Nysy i potem do Strzelina, no to powiedziałem, że to jest mój wujek. No i z tego tytułu no, dostałem takie dosyć lekkie albo potężne lanie, no, od pracowników Służby Bezpieczeństwa, którzy mówili, że pofatygowali się jeździć nawet po mojej rodzinie i u siostry, i u brata, i u mojej matki, pytać się, czy to jest prawda.
Na basenie trenowałem na tym, to jeszcze jesienia było zimno, także jak wychodziliśmy, to później zamarzały włosy. To są śmieszne rzeczy, a kolega dostał później za zatoki na tym.
A jak pan ocenia obecną młodzież, skoro pan z nią się często spotyka? Jak pan ocenia na przykład wiedzę historyczną młodzieży?
Teraz coraz bardziej pozytywnie, załóżmy, że jednakże zaczynają myśleć o wolności i tego pytania są bardzo takie myślące, głęboko myślące,
Lubię rozmawiać właśnie i na różne tematy lubię rozmawiać. A szczególnie właśnie widzę, że to nowe pokolenie, takie właśnie studenckie, jest bardzo, bardzo fajne. Mi się podobają młodzi ludzie i mam dla nich szacunek. I cieszę się, że są tacy właśnie bardzo zaangażowani w to, co na przykład chcą osiągnąć.
A relacje ówczesnej młodzieży ze starszymi ludźmi? Uważa pani?
No był większy szacunek młodzieży do starszych osób, na pewno. Mało kto okazuje ten szacunek. I w ogóle to dla nauczycieli, dla lekarzy, ja widzę upadek tego szacunku.
Młodzież to jest jakaś, bo ja wiem, też zajęta sobą, co ja cenię w młodości u tych młodych, że jest wykształceni są. Myśmy nie mieli takich warunków na tym. Czy według pana zmieniła się relacja, tak, między ludźmi? Oczywiście, że się zmieniło, bo powinna być jakaś serdeczność, jakaś znajomość, jakaś w ogóle i w mowie, i w uczynkach, a tego nie ma teraz. Człowiek goni po prostu za pieniądzem
A co takiego by pan poradził młodym ludziom, którzy zaczynają życie?
ludziom, żeby być po prostu sprawiedliwy na tym. Nie lubię fałszu w życiu. Nie mogę pojąć, jak niektórzy ludzie po prostu kłamią w żywe oczy. Radzę młodym ludziom mieć grono przyjaciół, bo to dużo pomaga.
żebyście byli patriotami. A proszę, ja mówię patriota, ten kto kocha kraj, naszą ojczyznę, naszą Polskę, naszą historię, naszą tradycję o walkę.
O wolną, niepodległą i suwerenną Polskę.
Po prostu warto, warto kochać, warto się angażować w piękne rzeczy i być dobrym, bo to popłaca.
Były trzy kolendy. Najpopularniejszą kolendą było dzisiaj w Betlejem. Dzisiaj w Warszawie, dzisiaj w Warszawie wesoła nowina. 1000 bombowców, 1000 bombowców leci do Berlina. Berlin się pali, Hamburg się wali, Hitler się wścieka, Göring ucieka. Wesoła nowina. A na dachu żona Hitlera sra ze strachu. <laughs>